Duch w sądzie. Gdy Sosnowiec nie był jeszcze miastem, sądownictwo powiatowe będzińskie dzieliło się na dwa okręgi. Sąd okręgu pierwszego urzędował w Dąbrowie, zaś sąd okręgu drugiego w Sosnowcu. W domu Michałowskiego, stojącym zresztą do dziś przy ulicy Kołłątaja, ówczesnej Nikołajewskiej. W Będzinie pozostawał tylko tak zwany sąd pokoju, kierowany na przełomie wieków przez rubasznego Rosjanina Wojnowa. Rosjaninem był również sędzia okręgu w Sosnowcu, Kaczewski, ale był to wyjątkowo przyzwoity prawnik, bardzo zresztą dobrze do Polaków ustosunkowany, i jego zaś sekretarzem znany powszechnie i popularny Feliks Wolski. Najpopularniejszą jednak postacią sądownictwa sosnowieckiego był woźny sądowy Jacenty Kluska. Notabene ponoć teść ostatniego sołtysa Starego Sosnowca, Jana Macukowa. Ów Jacenty Kluska był człowiekiem bardzo oryginalnym. Nosił się nieco po wojskowemu, bo przesłużył 25 lat w carskich rotach, a po powrocie z Kaukazu, no tam właśnie odbywał wojskową powinność, otrzymał ową posadę w sądzie. Sąd sosnowiecki nie zajmował się sprawami politycznymi, od tego był sąd gubernialny w Piotrkowie, jedynie kryminalną drobnicą, więc też pan Jacenty, chciał czy nie, znał na wylot wszystkich drobnych opryszków, zdarzało się nawet, że był z nimi w pewnej komitywie. Tenże Jacenty był ponoć nieco trunkowy i z tego powodu często miał kłopoty z rozpoznawaniem rzeczywistości. Zdarzyło się razu pewnego, iż pan Jacenty przegrzał sprawę w jednej ze spelunek na ulicy Iwangrodzkiej, czyli Dęblińskiej, i postanowił nie wracać do domu, lecz przenocować w sądzie, w areszcie, w którym akurat siedziało do sprawy dwóch szwarcowników, którzy przemycali wódkę z Zabrynicy. Właśnie ich kumple kombinowali, jakby ich z tego aresztu uwolnić. Więc widząc toczącego się tam pana Jacentego, zwabili go jeszcze na jedną pogaduszkę, dopili na stojąco, a potem, gdy woźny niejasno już kontaktował, poszli z nim do wartowni, gdzie spili będących na odwachu soldatów. Oczywiście wszystko skończyło się na tym, że nazajutrz rano znaleziono w areszcie pana Jacentego i spitych wartowników, a szwarcowników ani śladu. Pijanych soldatów odwieziono na odwach do Będzina, a pana Jacentego zamknięto do kozy.
W śledztwie pan Jacenty przysięgał, że ukazał mu się duch, który pod karą boską rozkazał mu uwolnić aresztantów, a duch ten miał ponoć postać sędziego Kaczewskiego. Mówił to zresztą bardzo przekonująco i rzecz całą opisywał szczegółowo i z detalami. Sędzia Kaczewski kazał go zamknąć do wytrzeźwienia. Ale nazajutrz pan Jacenty uparcie powtórzył swoją wersję. Nie było innego wyjścia z sytuacji, jak tylko uwolnić pana Jacentego od urzędu, który przerósł jego możliwości. I tak się stało. Ale pan Jacenty w sądownictwie pozostał. Zlitował się bowiem nad nim niejaki pan Różycki, sosnowiecki rejent przy sądzie hipotecznym, i wziął go na woźnego swej kancelarii, gdzie z wielką dumą dożył późnych lat. Do końca życia jednak utrzymywał, iż w domu Michałowskiego grasuje duch, który ukrywa się pod postacią sędziego Kaczewskiego.